Cześć, witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie rozkład pod tytułem Czy miłość znajdzie drogę do Ciebie? Proszę pamiętaj, że jest to rozkład ogólny i może nie rezonować z Tobą. Dziękuję za subskrypcje, polubienia, komentarze i wszystkie ciepłe słowa kierowane w moją stronę. Czy miłość znajdzie drogę do Ciebie? O czym będzie mowa w tym rozkładzie? No, na razie jakby są problemy z tą miłością. Te sprawy są zawieszone. Nic się tutaj nie dzieje. No, nie jest to sytuacja komfortowa, ponieważ no, każdy marzy o miłości. Ale jest tu jakaś prawda, że może też być, że jesteś podwieszony, podwieszona do jakiejś miłości, może niespełnionej, lub ktoś tutaj taki się podwiesił, który może i jest w Twojej jakby energii, w Twojej aurze, ale też nic z siebie nie daje. Twoja obecna energia w miłości, jakie wibracje wysyłasz w kontekście miłości, co przyciąga lub blokuje miłość? Twoja obecna energia w miłości, jakie wibracje wysyłasz w kontekście miłości? No masz jakby, liczysz, że taka szansa na miłość się pojawi. A na stabilną relację i wreszcie nastąpi to spełnienie, ta realizacja celu, do którego tak bardzo dążysz i na którym Ci bardzo zależy. Ale można też powiedzieć, że taka nowa szansa na stabilną, piękną relację może się pojawić i będzie to Twój sukces i takie zwieńczenie Twoich działań, Twoich pragnień. Po prostu taki będzie wieniec laurowy na dowód, że Twoje pragnienia będą zrealizowane, urzeczywistnią się.
Co prowadzi miłość do Ciebie, czyli jakie energie wszechświat szykuje, by miłość mogła do Ciebie dotrzeć. Co prowadzi miłość do Ciebie? Dwójka mieczy, dwójka buław, dwójka monet, przepraszam, i cztery kielichy. To w tym jakby obecnym stanie bycia w stanie przygnębienia, niezadowolenia tutaj emocjonalnego, ale również braku podjęcia decyzji. Potrzebna jest tutaj równowaga i wszechświat jakby stara się tą równowagę do Twojego przygnębionego i niezdecydowanego życia doprowadzić, przyprowadzić. Więc do miłości na pewno prowadzi równowaga pomiędzy tym, jak się czujesz, ale też co myślisz i jakie decyzje podejmujesz i jakich decyzji nie podejmujesz. Co przeszkadza lub co oddala miłość od Ciebie? Co przeszkadza lub co oddala miłość od Ciebie? Sprawiedliwość, słońce i równowaga. To musi tutaj się zadziać jakaś karma, jakieś lekcje, lekcje masz po prostu wyciągnąć ze swojej sytuacji. Masz coś zrozumieć i coś doprowadzić do równowagi w swoim życiu, ale też ujrzeć prawdę, ujrzeć fakty i podjąć też odpowiednie racjonalne decyzje. Wtedy też nastąpi jakby takie harmonijne połączenie tych wszystkich sprzecznych energii, które w tobie są, ale również zostanie połączona energia równowagi i odwagi ujrzenia Aktualnej, faktycznej sytuacji w Twoim życiu i też coś trzeba z tą sytuacją zrobić, podjąć odpowiednie decyzje, może trudne, ale tak jak sędzia w sądzie, masz podjąć odważne decyzje, masz wydać jakiś werdykt w swojej sprawie i zastosować się do tego werdyktu. Ale tym werdyktem musi być jakaś jasność, klarowność, odwaga właśnie ujrzenia tych faktów w swoim życiu. I dopóki nie będzie tej jasności, klarowności, w jakiej sytuacji jesteś, tak naprawdę, no to wtedy nie będzie tej harmonii w tobie. A ta harmonia i taka równowaga wewnętrzna jakby jest warunkiem do tego, aby ta miłość do ciebie przyszła. Czyli brak odpowiednich decyzji, brak jasności i klarowności i też odwagi spojrzenia faktom w oczy, to powoduje, że właśnie to przeszkadza i oddala miłość od ciebie. Rada od Wszechświata. Co możesz zrobić, by ułatwić miłości odnalezienie drogi do ciebie? Co możesz zrobić? Cesarzowa, 6 mieczy i 6 buław. Postawić siebie jakby na pierwszym miejscu, ale też odwaga uporządkowania swojego życia, wprowadzenia jakiejś zmiany. Trzeba zrobić jakby krok w przyszłość, odważny krok. Dokonać po jakiejś zmiany, która jest nieunikniona. Ale też powinieneś otworzyć się na piękno swoje i też na tą zdolność do miłości, która w tobie jest. Ogromna zdolność do miłości, do obdarzenia kogoś miłością. Spójrz na siebie jak na kogoś bardzo wartościowego. Postaw siebie na pierwszym miejscu. Miej odwagę dążyć do celu.
Bądź też kreatywny nieco w działaniu, w poszukiwaniu miłości, we wprowadzaniu tutaj o potrzebnych zmian do swojego życia. Ale doceń siebie, otwórz swoje serce głęboko i otwórz się na piękno i na miłość, która jest jakby ci pisana. Ale przede wszystkim najpierw otwórz się na miłość dla siebie. Popatrz na siebie z miłością. Obdarz tą miłością najpierw siebie i przede wszystkim postaw siebie na pierwszym miejscu. To jest proces, to nie zadziewa się od razu. To jest nawet taki trudna lekcja, którą masz jakby sobie przyswoić, nauczyć się jej, że zasługujesz na miłość i jest szansa na miłość, bo możesz być tą cesarzową, kobietą, która obdarza innych miłością, ale również tą miłość przyciąga do siebie i ta miłość jest obecna w jej życiu w pełnym wymiarze. Jaka potencjalna romantyczna przyszłość Cię czeka, jeśli otworzysz się na przesłanie od Wszechświata? Jaka potencjalna romantyczna przyszłość Cię czeka? Siła, 7 buław i 3 miecze. Ta miłość i ta pasja będzie obecna w Twoim życiu, o ile Będziesz gotowy na to, co ta miłość przynosi. Bo miłość czasami może przynieść rozczarowanie, jakiś smutek, jakieś niespełnienie. Ale jeżeli cię to nie załamie, to prędzej czy później pasja, namiętność i miłość będzie w twoim życiu. Jaka jest tutaj rada od kart anielskich dla ciebie? Trzy buławy. Otwórz się na obfitość. Sprawy mają się dobrze, ale poczekaj, bo nie wszystko przychodzi od razu. Czasami plany wymagają dłuższego czasu. Czasami spełnienie planów wymaga więcej czasu. Pozwól sobie na to czekanie, na ten czas, ale też w międzyczasie otwórz się na obfitość miłości i doznań romantycznych, które do Ciebie nadchodzą. I taki jest rozkład. Czy miłość znajdzie drogę do Ciebie? Niewątpliwie tak. Jakieś zmiany masz prowadzić w swoim życiu. Dobrze by było, żeby jakieś decyzje zostały podjęte, więcej jasności, klarowności, też takiego zrównoważonego nastroju, więcej harmonii w swoim życiu, otwarcia się na szanse z ufnością i też jakby trzeba czekać na ten odpowiedni czas, kiedy ta miłość do Ciebie przyjdzie, bo jest taki boski czas, który zaistnieje w Twoim życiu w odpowiednim czasie. Nic nie można tutaj przyspieszyć. W sprawach miłości wymagana jest cierpliwość, ufność, zaufanie do wszechświata, ale również do siebie i starać się należy zachować równowagę w emocjach. I to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, papa.